Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Przechodzimy szybciutko do odcineczka. Dzisiaj będzie dużo newsów, mniej wykresów, troszeczkę rzucimy okiem na Bitcoina, Ethereum oraz B N B oraz Cake'a, czyli to, co było wczoraj. Dużo się nie dowiecie ze względu na to, że dużo się też nie wydarzyło w ciągu nocy za bardzo, więc, e, przelecimy szybko przez newsy. Oczywiście A T H na Ethereum, <laughs> jak najbardziej to się wydarzyło, e, ale zobaczymy, co możemy się spodziewać mniej więcej pod koniec tego tygodnia, pod koniec tego, e, piątku. I będzie oczywiście weekend, także to będzie dosyć ciekawe wydarzenie, ale zaczniemy od tego, że Ethereum oczywiście nowe A T H ze względu na to, że bardzo, bardzo bycze wiadomości, Europejski Bank Inwestycyjny z-, otwiera nowe obligacje o wartości stu dwudziestu jeden milionów dolarów, stu milionów euro. To będą cyfrowe obligacje, które będzie można nabyć i będą one właśnie na sieci Ethereum, w czystej teorii tego, co, z tego, co przeczytałem. Więc jak najbardziej ludzie rzucili się na Ethereum, wiedząc, że tam, gdzie pieniądze, to oni też mogą zarobić. Także jak najbardziej, e, byczy news. Z tych właśnie kontra newsów na Binance Smart Chainie był, e, exploit, był hack na sieci, e, DeFi, na Binance Smart Chain, e, przy exchange'u Uranium, który stracił około pięćdziesiąt milionów dolarów, e, coinów w sumie. E, Przeszli na wersję drugą, z tego co wyczytałem, i po prostu ktoś znał problem w tej sieci i wy, wy, wyciągnął liquidity, e, więc jak najbardziej było to troszeczkę ryzykowne. Takie rzeczy mm, oczywiście zdarzają się, więc mieliśmy prawdopodobnie podobną akcję na Pancake'u, ale na wersji pierwszej, w drugiej prawdopodobnie to spaczowali. Miejmy nadzieję, że, e, Pancake, który przeszedł na wersję drugą, nie będzie miał takiego samego problemu. E, tutaj napisano, że około siedem osób w sieci Uranium, to znaczy, em, jakby w tej, e, w tym projekcie wiedziało o tym exploicie i ktoś poza tym, e, jakby wiedział, jakaś, jakieś trzy, trzy, nie wiem, czy trzy osoby, czy jak na takiej zasadzie to działało, e, ale będą próbowali znaleźć winnego, kto to zrobił i tak dalej, i tak dalej, bo ktoś te coiny zawinął. Wyciągnęli liquidity i po prostu zniknęło. Więc uważajcie, jeżeli inwestujecie na Binance w DeFi, no to musicie mm, brać pod uwagę to, że jest to poza Binance'em i oni nad tym nie panują. Także to jest wysokiego ryzyko, ryzyka inwestycja. I tutaj oczywiście J P Morgan zauważył, że ym, płynność rynku jest dużo większa w Ethereum niż w Bitcoinie i zaczyna inwestować, prawdopodobnie zacznie więcej inwestować w, więcej w Ethereum niż Bitcoina. Zauważył to po prostu po tym, jak Ethereum się szybko podniosło po tej korekcie, która była, bo no, nie ukrywajmy, B N B, Ethereum, Bitcoin, wszystko, e, przeszło, e, korektę i jak widać Ethereum, e, jak najszybciej wstało I zrobiło A T H, także bardziej to interesuje e, takich większych inwestorów. E, po prostu ma być płynność, ma być e, łatwość w sprzedaży e, tych coinów do rynku z powrotem, ma być łatwość w kupowaniu ich, także jak najbardziej to jest dosyć istotne. I to może też jeszcze bardziej spotęgować ruch Ethereum do góry, więc jak najbardziej e, trzeba by było po prostu pomyśleć o tym, żeby nie zostać bez Ethereum pod koniec tego cyklu lub w ogóle na przyszłość, bo e, możliwe, że takiej ceny już nigdy nie zobaczymy z powrotem, to znaczy nigdy. <laughs> Może za tydzień być kolejna korekta, za miesiąc może być kolejna korekta, może być ten spadek, ale na przykład za pół roku lub za rok może być problem z zobaczeniem tak niskiej ceny Ethereum. Tutaj mamy jeszcze informację o tym, że Bitcoin ma problemy ze wstaniem, ze względu na to, że dzisiaj ma być spotkanie, miało być spotkanie Fed, albo już było, albo się już kończy, nie jestem pewien, nie jestem na bieżąco, ale chodzi o to, że prawdopodobnie dalej będzie druk pieniądza, naj, najłatwiejsze wyjście z tej całej sytuacji tego wielkiego problemu inflacji. Cały czas indeks dolara zjeżdża sobie na dół, troszeczkę się podnosi na samym dołku, ale no, prawdopodobnie nie poradzą sobie tak, jak sobie nie radzili od trzydziestu lat z tym, z tą inflacją, z tym, że cały czas jest kryzys od trzydziestu lat i wszystko idzie do góry, więc prawdopodobnie będzie większy dodruk dolara i może coś jeszcze zrobią więcej z, z tymi stimulusami, to znaczy albo ich będzie więcej, nie wiadomo, zobaczymy. No i też nie powinniśmy się spodziewać żadnych większych ruchów przez kilka następnych tygodni, tak napisał, tak jest napisane w artykule, nie wiem czy Matthew Deep, chyba Matthew Deep tak napisał, po-, po-, powiedział, że możemy tak utkwić między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt tysięcy przez kilka kolejnych tygodni, więc maj teoretycznie wcale nie musi być jakiś super, a z drugiej strony nie zdziwiłbym się, gdybyśmy jednego dnia zobaczyli, że cena dobija do sześćdziesięciu tysięcy i wszyscy sprzedają i nagle ona spada do pięćdziesięciu ośmiu i leci do A T H albo do osiemdziesięciu tysięcy, także to też może być taka sytuacja. Różnie może być. Tutaj mamy też informację, ciekawy news na temat Dogecoina, który okazuje się, że nie tylko inwestorzy na nim zarobili, tylko górnicy też na nim zarabiają. Generalnie z tego co wiem, to Dogecoina kopie się tylko asikami, tak jak Litecoina, bo skrypt przeszedł na ten, na tą inną wersję, więc kompami kopać teoretycznie nie możemy i nam się to nie opłaci, ale jak widać kopanie wzrosło od nowego roku o cztery i pół tysiąca procent, także <laughs> prawdopodobnie się to opłaca dosyć mocno tym górnikom z asikami, jak najbardziej. A to spowodowane było tym po prostu, że była mega pompa na Dogecoina, no i transakcje poszły mega do góry, to znaczy koszt transakcji, kolejka transakcji, wszystko zaczęło się zapychać, to znaczy zapychać. Robiła się Robił się większy ruch, no i dlatego też ludzie zaczęli kopać tego Dogecoina. Przy okazji na samych górkach za każdym razem sprzedawali, więc to jest dosyć ciekawe. Tutaj mamy też kilka faktów, które są dosyć istotne. Jeżeli jesteście posiadaczem Dogecoina, to musicie wiedzieć, że cały czas cena może iść lekko do góry ze względu na to, że jest dużo ludzi, którzy kiedyś kupili jakieś Dogecoiny za jakieś śmieszne pieniądze i oni o nich totalnie zapomnieli i prawdopodobnie jak zobaczyli Dogecoina teraz w newsach, to może się obudzili, kto wie. I to jest też problem ze względu na to, że, to znaczy inaczej, dokończmy myśl, chodzi o to, że jeżeli oni nie będą mieć dostępu do swoich Dogecoinów sprzed kilku lat, no to tak jakby podaż będzie dużo mniejsza i też cena będzie rosła. Natomiast jeżeli by się dostali do tego, to musicie być świadomi, że dziewięćdziesiąt osiem największych walletów posiada sześćdziesiąt pięć procent wszystkich coinów. Więc to jest dosyć, że tak powiem, shady interes, ze względu na to, że nawet jeżeli połowa z nich zechce sprzedać swoje Dogecoiny lub większość Dogecoinów lub jakąś część Dogecoinów, to ta bańka pęknie i zjazd może być po prostu z powrotem do jednego centa albo do połowy centa. Także jak najbardziej trzeba na to uważać, trzeba się z tym liczyć. I tak samo, no to, to już na pewno wiecie, że tweety Elona Muska mogą mieć wpływ, mogą mieć bardzo duży wpływ. Zresztą mają ogromny wpływ na to, jaka jest cena Dogecoina, także to już wiecie. Szybko przejrzyjmy sobie CoinMarketCap, F pięć oczywiście. Zobaczmy, Bitcoin dalej na pięćdziesięciu pięciu tysiącach, czyli mała zmiana. Ethereum trzy i pół procent w górę, Binance Coin troszeczkę w dół, prawie się nie ruszył względem Bitcoina, więc tutaj troszeczkę B N B ucierpiało, Ethereum zyskało jak najbardziej. X R P troszeczkę w dół, ok. Cardano w końcu ruszyło, Dogecoin dosyć mocno do góry podskoczył dzisiaj, chyba prawdopodobnie przez tego tweeta Elona Muska, z tego co pamiętam był jakiś. Polkadot troszeczkę, nie, stoi w miejscu nawet. Uniswap, Uniswap mocno poleciał, plus osiem procent, bardzo, bardzo ładnie. Chyba kiedyś robiliśmy analizę na, na streamie w zeszłym tygodniu i tam chyba było coś takiego, że gdzieś tam widzieliśmy jakiś potencjał. No i reszta, jak widać, dużo się też nie ruszyła. Także U S D Coin się prawie nie ruszył, patrzcie, zero procent, patrz, nic się nie, nic się nie ruszył U S D Coin. <laughs> Dobra, przejdźmy do wykresów. W skrócie Wam opowiem co i jak, mamy dobry czas, także Bitcoin, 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 zobaczmy sobie szybko sesję. Bitcoin się nie ruszył od wczoraj za dużo. Te dwa ostatnie dni, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, mamy praktycznie jeden zasięg, także zobaczymy, co będzie dalej.
Do V WAP-a nawet tutaj tego tygodniowego nie dosięgła cena. Cały czas lata pomiędzy dniowym V WAP-em, także nic tutaj specjalnego się nie dzieje. Wszystkie jakby punkty kontrolne zamknięte tutaj mamy na tej wysokości, także myślę, że powinniśmy raczej iść do góry, zamknąć tę pozycję na pięćdziesięciu ośmiu tysiącach i możliwe, że w weekend to zobaczymy, ale za wcześnie na to, żeby coś mówić. Na piętnasto na piętnastominutówce mielibyśmy tutaj, tutaj mieliśmy double bottom lekki, cena wyskoczyła do góry, a jeżeli byśmy zmienili wykres na jednogodzinowy, to możliwe, że tutaj będzie double bottom, cena podskoczy do góry i później będzie wystrzał do tych pięćdziesięciu ośmiu tysięcy i potem może być ewentualny zjazd, ale to są tylko spekulacje. Tak to by mniej więcej wyglądało w moich oczach do, na razie oczywiście. No i oczywiście, jeżeli chcecie kupować, no to polecam jednak spróbować łapać to na jakichś dołkach niż, na, niż gdzieś tam pomiędzy. No ale to też ciężko uchwycić, jak widać. Dobra, to tyle o, jeżeli chodzi o Bitcoina. Ethereum, zobaczmy sobie Ethereum. Ethereum bardzo ładnie dobija do swojego oporu drugiego. Pierwszy przebił na pivotach, więc jak najbardziej byczo, byczo, byczo. Duży, duży, ogromny wolumen w tym miejscu, punkt kontrolny na poziomie dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dolarów, także mamy do, dobry punkt wsparcia. Wyłączmy sobie to wszystko, żebyśmy zobaczyli nasze kanały. Widzimy, że cena wybiła się w końcu z tego ostatniego kanału, tego szarego FIBA, które mam zaznaczone. O, nie ruszamy tego, kłódeczka powinna być, nie ma. Wyskoczyliśmy w końcu, była, była, był lekki problem, ale V WAP nas obronił. Cena wyskoczyła powyżej tego progu, utrzymała się na nim i leci teraz do góry. I ja podejrzewam, ja podejrzewam, proszę Państwa, że to może być rajd do dwóch punktów. Pierwszy jest taki, że mamy tutaj lokalny extension z Fibonacci, na którym, który pokazuje nam jeden do jednego dwa tysiące osiemset dwadzieścia dolarów i to może być punkt zwrotny, gdzie cena może się ustabilizować troszeczkę lub po prostu spaść z powrotem do tego kanału FIBA, jeżeli by, by tak było. Może być też tak, że po prostu ten próg nie ma żadnego znaczenia, cena wyskoczy z powrotem i poleci do jeden sześć jeden trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy dolary i zahaczy przy okazji o ostatni, znaczy ostatni, kolejny próg FIBA, który jest na poziomie podobnym. Zobaczmy sobie to na jednogodzinówce. I to jest ten jeden sześć jeden również FIBO, także to by się pokrywało całkiem śmiesznie, jeden sześć jeden i jeden sześć jeden. To by było dosyć zabawne, gdyby cena się tutaj zatrzymała, wróciła z powrotem do, do dwa tysiące osiemset trzydzieści jeden dolarów, ale to by była dosyć mocna jakby Mocny spadek, chociaż nie, dwanaście procent by tylko spadł, spadło Ethereum. Ale gdyby powie-, poleciało do góry o dziewiętnaście procent, to powiem Wam, że od tego miejsca, gdzie mieliśmy ostatnie dotknięcie, no to byłby to niezły rajd o pięćdziesiąt procent. Także ktoś kupił za dwa tysiące sto sześćdziesiąt osiem, no to dorobi się całkiem nieźle, bo to dosyć krótki okres czasu, zaledwie by to było, nie wiem, dziesięć dni, jeżeli tyle to potrwa, może potrwać dłużej, ale i tak dosyć s-, dobry zarobek, że tak powiem. Także wyglądałoby to tak. No chyba że cena po prostu wyskoczy, utrzyma się i będzie spadać w dół, to też tego nie wiem, no, no nie wiemy tego, tak, nie wiemy. Ale wi-, widać po prostu po newsach, że jest mega popyt teraz na Ethereum, kiedy większość czasu było troszeczkę nudniej, że tak powiem, gdzie Ethereum było tutaj między, tutaj mieliśmy dół kanału dotknięty, FIBO tylko sześćdziesiąt jeden procent dotknięte i znowu na dół, później znowu sześćdziesiąt, później znowu na dół i dopiero później tutaj zaczęło się robić ciekawiej. E, Także dopiero od trzynastego kwietnia, powiedzmy, dwunastego kwietnia, ostatnie dwa tygodnie stały się takie bardziej ciekawe. No ale tutaj też nie będziemy o tym rozmawiać, jakie mamy nastroje co do Ethereum. A co do B N B, dalej B N B sobie tutaj lata w tym swoim planowanym, w tym swoim planowanym trójkącie. Widać, że dosyć podobnie do Bitcoina. Wyskoczył troszeczkę mocniej. Dwa ostatnie dni też trochę nudniejsze. Zobaczmy sobie sesję. Dokładnie podobnie jak Bitcoin. Dzisiaj dużo akcji przy V WAP-ie było, także można było tutaj troszeczkę zarobić parę procent przy odbijaniu się od V WAP-a tygodniowego i jednodniowego również. I, i, i co podejrzewam? Może być sytuacja tak jak, taka jak wspominałem wczoraj, czyli dalej B N B będzie chciało zaliczyć tego, ten punkt kontrolny w tym miejscu na poziomie pięćset osiemdziesiąt sześć dolarów około. Zjedzie na dół, zaliczy dolnego poka za czterysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów lub po prostu odbije się od tego progu FIBO, bo ten próg FIBO też jest dosyć mocny, więc wcale ten punkt kontrolny nie musi zostać dolny wypełniony ze względu na to, że B N B lubi sobie po prostu lecieć do góry non-stop. Więc bym po prostu to obserwował, zło-, zrobił sobie jakiś alert czy coś w tym stylu i wtedy bym wiedział, co się będzie działo. Ale gdybyśmy się również odbyli od miesięcznego V WAP-a, tak jak tutaj mamy kilka takich faktycznie istotnych odbić, jak widzicie na miesięcznym V WAP-ie, to by mogło być niespodziewane dla wszystkich, a jednak byłoby to technicznie prawidłowe. Gdybyśmy zjechali bardzo nisko i mieli nagle wybicie z powrotem do góry. Ale no, musiałby spaść o dwanaście procent, to jest troszeczkę yy, Trudne do uzyskania akurat, kiedy mamy short squeeze'a, już piętnaście procent. Było więcej, no ale wiadomo, dwadzieścia procent. Dobra, jeszcze zobaczymy tylko Cake'a, bo Cake tutaj też mocno, mocno sobie ciśnie do góry. No widać, że po prostu chce zaliczyć ten górny próg Fibonacciego jeden sześć jeden, trzydzieści dziewięć około dolarów w chwili obecnej, więc zobaczymy, co będzie później, bo z jednej strony trochę to jest przerażające, że Cake <laughs> tak naprawdę nie miał jakiejś większej korekty, większego spadku. Jest sto trzydzieści trzy procent w ciągu dwudziestu jeden dni, trzy tygodnie, sto trzydzieści trzy procent. Kto by pomyślał, że Cake będzie aż tak dobrą inwestycją? No niesamowite, powiem Wam. Jestem ciekawy, co będzie dalej. Czy, czy będzie odbicie od tego progu FIBA, czy jednak będzie przebicie i rajd dalej. Ja bym obstawiał, że może być po prostu zawrót przy trzydziestu dziewięciu dolarach. Nawet nie dobijemy czterdziestu tej bariery psychologicznej, chyba że troszeczkę tak, no bo jak widać Cake też lubi sobie powyżej tych progów wyskoczyć czasami. Tutaj akurat e, mam zaznaczone, więc nie będziemy tutaj polemizować nad tym progiem, ale no większość czasu po prostu jest taki wychył po, po, powyżej tych progów, więc e, tak samo w dół, także obstawiam, że może być wychył do czterdziestu, czterdziestu może jeden nawet i później możemy mieć zjazd. To by tak, to by tak dziwnie pasowało, że większość coinów ma, jest w tym samym momencie i gdyby Bitcoin zrobił coś podobnego, no to wtedy byśmy mieli wytłumaczenie, że no tak, tak rynek po prostu chce, chce działać, że Bitcoin na przykład dobije do tych pięćdziesięciu ośmiu, do tego FIBA lub do tego miesięcznego V WAP-a i nagle zjedzie na dół, to, to by pasowało czasowo po prostu i kursami cenowymi do tego, żeby te inne coiny po prostu dobiły do, do tych swoich progów Fibonacciego. A wracając tutaj do B N B B T C, to wygląda to dosyć dziwnie <laughs> ze względu na to, że tutaj miał być wielki wystrzał, wielki miał być wystrzał B N B do B T C z tego trójkąta. Myślałem, że okej, wystrzeli, zrobi test i wystrzeli dalej, ale no okazało się, że tutaj mieliśmy double top, dobicie do tego progu Fibonacciego, zjazd na dół, przebicie przez ten trójkąt i z powrotem do góry i teraz tak zjechaliśmy po tym trójkącie i teraz jesteśmy na progu Fibonacciego. I generalnie mieliśmy parę e, okazji do pohandlowania, ale no myślałem, że to będzie trochę bardziej spektakularne. <laughs> Także to było dosyć zabawne. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Bardzo krótko, zwięźle na temat, także zobaczymy się jutro. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego wieczoru i trzymajcie się. Hej!